W Wigilię w godzinach popołudniowych oficer dyżurny Chrzanowskiej Komendy otrzymał telefoniczne zgłoszenie, że przy sklepie spożywczym na jednym z osiedli w Chrzanowie nieznany mężczyzna wdał się w awanturę z 45-latkiem, a następnie ugodził go nożem i uciekł. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, natychmiast zajęli się rannym, krwawiącym mężczyzną. Następnie monitorowali jego czynności życiowe aż do momentu przyjazdu załogi pogotowia ratunkowego. Po wstępnym zaopatrzeniu medycznym 45-latek został zabrany przez pogotowie do szpitala. Tymczasem funkcjonariusze przystąpili do intensywnej penetracji terenu za sprawcą. Po krótkim czasie napotkali mężczyznę, który rysopisem przypominał sprawcę, a który to na widok radiowozu zaczął uciekać. Kilka chwil później został zatrzymany. Przy nietrzeźwym 30-latku policjanci znaleźli nóż, po czym po czynnościach, które z nim wykonali w komendzie, mężczyzna ten został osadzony w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych Chrzanowskiej Komendy. Został doprowadzony do prokuratury, a następnie 2 dni później, 27 grudnia, został doprowadzony do sądu. Na rozprawie sąd przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Podejrzanemu grozi kara pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż 3 lata. Wszystko wskazuje na to, że sprawca zaatakował 45-latka bez powodu.